Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym dowodem na to, że naturalna pielęgnacja jest najlepsza, najskuteczniejsza i najlepiej działa. Dlaczego? Otóż poznacie dzisiaj historię, krótką historię dziewczyny, młodej dziewczyny, która miesiąc temu przysłała mi fotografię swoich dłoni, które były spękane, zaczerwienione, spierzchnięte. Kobieta ta szukała pomocy u dermatologów, u lekarzy, próbowała różnych maści ze sterydami i nic, zupełnie nic nie działało. Wstydziła się chodzić do szkoły, na praktyki i była już po tych 2 latach zrezygnowana, bo nie wiedziała, jak ma sobie pomóc. Więc jej mama napisała do mnie i przyjechała po krem do zgrubiałej skóry rąk i stóp oraz kolejny raz taki najlepszy dowód na to, że smoczy cud działa cuda. Dodatkowo do tego poleciłam jej naturalne mydełko, bo ja, jeżeli ktoś przychodzi do mnie po pomoc, zawsze proponuję przez ten czas, chociażby przez ten czas terapii, pomocy sobie, proponuję używać tylko naturalne roślinne mydło, bo wtedy mam pewność, że taka pielęgnacja przyniesie bardzo dobry efekt. Więc co znajdziecie w tym kremie? Oczywiście jest on z zawartością mocznika, jest z woskiem pszczelim. Tutaj mamy olej z awokado, który uważam jest świetny, zawsze to powtarzam, zawsze to podkreślam. I smoczy cud, no to jest prosty bardzo skład. Mamy tu lanolinę, masło shea, masło kakaowe, no i przede wszystkim smoczą krew, czyli najpotężniejszą z żywic na świecie. Po 2 tygodniach kobieta przysłała mi zdjęcia i nie mogła sama w to uwierzyć, że nastąpiła tak cudowna poprawa. Jej dłonie wyglądały, jakby nigdy nie były naruszone właśnie jakimś schorzeniem. Wyglądały na cudowne, piękne, zdrowe, wypielęgnowane, mocno nawilżone. Dlatego zachęcam Was serdecznie do pielęgnacji naturalnymi kosmetykami. Jeżeli masz jakiś problem ze swoją skórą, napisz do mnie, wspólnie dobierzemy dla Ciebie pielęgnację. I te produkty znajdziecie na www.manufakturanaturalis.com.